Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily, w którym przedstawię wam dzisiaj moje przedmioty, tak jak wam obiecałem. Tak, ja też coś tutaj robię. Roxmb, <laughs> bat na konia. Korzystając z przedmiotu prawym przyciskiem myszy, koń przyspiesza na 10 sekund. Myślę, że taki przedmiot byłby całkiem przydatny do naszej gry i moglibyśmy naprawdę fajnie tego konia tutaj troszkę urozmaicić. Dobra. Diamentowa buława. Po uderzeniu wywołuje krwawienie u przeciwnika oraz zadaje obrażenia diamentowego miecza. Odpycha wroga na dwie kratki. Bardzo powolna, wytrzymała broń. Szczerze mówiąc, ten projekt jest jeden z najgorszych, których stworzyłem, ale tak czy inaczej mi się podoba. Dobra. Kolba kukurydzy. Wypada z kukurydzy, możemy ją usmażyć. I tutaj ciekawostka, oczywiście najpierw musimy mieć roślinę kukurydzy, która zapewne ewentualnie byłaby dodana właśnie do gry i wtedy by wypadała ta kolba. <laughs> No cóż. Okej, kolejny przedmiot, gwizdek. Ma ograniczoną liczbę użyć. Za jego pomocą możemy przywołać naszego psa, gdy temu kazaliśmy zostać w miejscu. Rozumiecie, zostawiamy gdzieś psa, gwiżdżemy, on przybiega, nawet kiedy kazaliśmy mu po prostu zostać. No, myślę, że jest okej. Dobra, lecimy dalej. Zabarwiony proch. Działa jak zwykły proch, jednak wybuchy są kolorem zależne od zabarwionego prochu. Możemy stworzyć bombę dymną, coś w tym stylu, coś jak fajerwerki, po prostu, czemu nie? Kolejny przedmiot, frytki w wiatrze. Aby nadawały się do zjedzenia, należy włożyć wiaderko do pieca. To jest taki troszkę przedmiot troll, ale szczerze mówiąc miałem dużo frajdy stworzenia grafiki tych wszystkich przedmiotów. Naprawdę spoko, podoba mi się. Dobra, lecimy dalej. Moneta. Przedmiot zastępujący odłamki złota. Waluta w grze. Tak, bo jak wiecie, tak samo kraftujemy odłamki złota w Minecrafcie, a teraz byłyby ewentualnie monety, które zapewne również by do alchemii były wykorzystywane jako odłamki. Dobrze, lecimy dalej. Serce. Bardzo rzadki drop z mobów. Klikając prawym przyciskiem myszy dodajemy jedno serce do naszego paska życia. Dodatkowo oczywiście, maksymalna ilość serc 25, czyli klikając prawym przyciskiem będziemy mieli dodatkowe serce, a nie regenerację serca, jak pewnie niektórzy myślą. I ostatni chyba już przedmiot, jest to Jupiter. Wyrzucona i wybuchająca łza gasta w powietrze oddziałuje na pogodę, z deszczowej staje się słoneczna i na odwrót. Takie troszkę ułatwienie do naszej gry, ale często się to dość przydaje, kiedy naprawdę nagrywamy coś, mamy deszcz i możemy sobie skraftować coś takiego. No cóż, to byłyby moje przedmioty. Już jutro wasze itemy są naprawdę bardzo fajne, naprawdę wysyłacie świetne przedmioty i oczywiście za nie dziękuję. Teraz możecie napisać w komentarzach, który przedmiot najbardziej wam się podobał. I takie odcinki oczywiście również będą się pojawiać, gdzie ja będę tworzył przedmioty razem z wami. Dokładnie. Okej. I jak widzieliście, była tutaj troszkę zróżnicowane te wszystkie przedmioty. Tutaj gwizdek, tutaj kolba. Chodzi właśnie o coś nowego i przygotuję wam więcej template'ów w programie MCI, bo jest ich trochę za mało, abyście mieli po prostu ułatwione zadanie.
Z tworzeniem nowych przedmiotów. Dobrze, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!